Witam serdecznie. Ja nazywam się Alina Wróblewska i na początek ten, ten, ten slot rozpoczniemy od e, przedstawienia narzędzi wstępnego przetwarzania tekstu. E, Poproszę o pierwszy slajd. Jak Państwo doskonale wiecie, przetwarzanie języka naturalnego zajmuje się tworzeniem systemów zdolnych do rozumienia i interpretowania języka. I teraz takim niewątpliwie bardzo ważnym wyzwaniem N L P jest opracowanie systemów rozumienia języka, czyli różnych systemów automatycznego streszczania, odpowiadania na pytania czy tłumaczenia maszynowego. I teraz cechą wspólną tych wszystkich zaawansowanych zadań N L P jest to, że one korzystają z danych tekstowych przekształconych przy pomocy narzędzi wstępnego przetwarzania tekstu. Dlatego bardzo ważne jest, żeby te, te wstępne narzędzia były dobrej jakości, bo to ma bezpośredni wpływ na to, jaka będzie jakość tych zaawansowanych systemów. W projekcie CLARIN bardzo dużo uwagi poświęcane jest, żeby stworzyć naprawdę wysokiej jakości te narzędzia podstawowe. I teraz, które narzędzia mamy na myśli, mówiąc o, o narzędziach podstawowych, to Wiktor Walentynowicz przedstawi Państwu właśnie ten, ten, ten potok, czy te wstępne narzędzia, które my uznajemy za, za wstępne. Następny slajd.
Jeszcze na wstępie ch- chciałbym nadmienić, co rozumiemy poprzez, norma, poprzez normalizację, ponieważ w różnych dziedzinach naukowych jest to różnie postrzegane, a jest to kluczowy element podczas wstępnego przetwarzania. Więc jako normalizację rozumiemy po części korektę błędów, na przykład z błędów ortograficznych, z błędach segmentacyjnych, jak rozdzielone między sobą wyrazy, ale również dokonujemy normalizacji, żeby sprowadzić tekst do formy, która najbardziej odpowiada formie tekstu redagowanego, czyli staramy się dodawać inter, interpunkcję w tekście, rozdzielać te kwestie złej segmentacji bądź je łączyć, normalizować wygląd wyrażeń walutowych, nazw geograficznych, czy też elementów, które pochodzą z tekstów internetowych, jak adresy U R L, pojawiające się emotikony coraz częściej. Więc te wszystkie aspekty też są dla nas ważne, żeby tekst potem przetwarzany nie sprawiał problemów w następnych narzędziach. Część już z tych rozwiązań jest dostępna w naszych serwisach webowych, jak na przykład poprawa interpunkcji <clears throat> czy poprawa błędów ortograficznych.
Taki wstępny potok przetwarzania zazwyczaj wygląda w sposób, jak tutaj jest zaprezentowany. Najpierw mamy segmentację, która wyznacza nam elementarne jednostki wypowiedzeń, takie jak tokeny, dzieli również właśnie na zdania i wypowiedzenia, żeby mogły być prze, przetwarzane jako całość. Następnie dokonujemy etapu normalizacji, a następnym krokiem jest analiza morfologiczna, która dla każdego takiego tokenu przypisuje możliwe interpretacje związane z morfologią danego wyrazu, z jego właściwościami gramatycznymi, takimi jak odmiana, przez przypadki, liczbę, rodzaj. Następnym etapem jest tagowanie, czyli ujednoznacznienie tej analizy. Wybieramy wtedy to, jaki w danym kontekście, jaka analiza w danym kontekście jest poprawna. Jest to kluczowe, ponieważ posiadamy w języku polskim wyrazy, które mogą być, które mogą być pochodnymi od czasowników bądź rzeczowników jednocześnie i wtedy zmienia to też znaczenie, które mamy w tekście. Następnie dokonujemy lematyzacji, czyli sprowadzamy do form bazowych. W przypadku czasowników są to bezokoliczniki, w przypadku rzeczowników, jeżeli jest odmieniany przez liczbę, jest to liczba pojedyncza w mianowniku. A na samym końcu dokonujemy analizy składniowej, czyli wyznaczamy relacje pomiędzy wyrazami w tym, w tym wypowiedzeniu, które, które oznaczają, jakie wyrazy od siebie są w jakim stopniu zależne.
Dobrze, to mając, zakładamy, że mamy już jakieś posegmentowane i znormalizowane zdanie, to możemy przeprowadzić analizę morfoskładniową, czyli tagowanie, lematyzację, parsowanie zależnościowe. Standardowo można zbudować taki system złożony z potoku osobnych narzędzi, ale takie najnowocześniejsze systemy wstępnego przetwarzania mogą również mieć architekturę taką typu end-to-end, czyli dla wszystkich zadań, na przykład wstępnego przetwarzania, wytrenowany jest jeden model, przy pomocy tego modelu można właśnie przekształcić czy przetworzyć zdanie. I tutaj taki ten slajd pokazuje właśnie, że jakiś jeden model może przetworzyć znormalizowany i, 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 i posegmentowany tekst. Dobrze, to ja poproszę może następny slajd. Takim właśnie systemem, który jest takim właśnie systemem, który łączy te wszystkie zadania, jest wstępnego przetwarzania tekstu, jest Combo, który równocześnie taguje, przeprowadza analizę morfologiczną, lematyzację i parsowanie zależnościowe. Model Combo można wytrenować dla dowolnego języka, dla którego istnieje jakiś bank drzew zależnościowych.
Combo jest bardzo łatwym do instalowania takim pakietem Pythonowym, który został zbudowany na platformie AllenNLP i, i bibliotece PyTorch. Jest na licencji G P L trzy. System ten powstał w Instytucie Podstaw Informatyki P A N, a obecnie właśnie w, w projekcie CLARIN-BIS jest dalej rozwijany i w ramach tego rozwoju dodaliśmy już taki encoder, który wykorzystuje kontekstowe zanurzenia słów, czyli zanurzenia typu BERT. Planujemy również udoskonalić moduł lematyzacji, dodać moduł chunkera, a także opracować modele przetwarzania tekstów dziedzinowych. Proszę następny slajd. Ten slajd pokazuje, jaka jest jakość predykcji. Oczywiście nie omówię teraz całej tabeli, bo to jest, to było, zajęłoby zdecydowanie za dużo czasu, ale myślę, że warto zwrócić uwagę przede wszystkim na rząd oznaczony jako las, czyli to jest taka metryka mówiąca, jaka jest jakość predykcji na przykład drzew zależnościowych, etykietowanych, czyli z, z etykietami na krawędziach. I Państwo zobaczycie, że dla polskiego system Combo zwraca najlepszej jakości drzewa. Działa on też całkiem nieźle dla języka angielskiego, to jest w tej drugiej części, w tej prawej części tabeli. Myślę, że tak jak mówię, mamy trochę mało czasu, żeby omówić dokładnie to, ale, ale znajdziecie Państwo również ewaluację in, dla innych języków na stronie poświęconej Combo, która jest udostępniona, wyświetlona pod linkiem. Dobrze, poproszę następny slajd. Dobrze. Żeby w ogóle wytrenować model systemu wstępnego przetwarzania języka, to oczywiście potrzebujemy jakiś zbiór zaanotowanych danych. Dla języka polskiego mamy taki zbiór danych, to jest Polski Bank Drzew Zależnościowych, który jest największy, tego, największym tego typu zasobem dla języka polskiego. Ma dwie wersje, wersję P D B, czyli, czyli taką wersję, w której drzewa są po prostu anotowane zgodnie z takim schematem opracowanym specjalnie dla języka polskiego. I mamy również wersję P D B U D, która zawiera po prostu automatycznie konwertowane drzewa z tych drzew P D B. Również ten zasób był częściowo rozwijany w ramach projektu CLARIN, a obecnie jest w ogóle wykorzystywany do trenowania różnych modeli i dla spaCy, i dla U D Pipe, Stanzy i oczywiście dla Combo. Jeśli chodzi o to, co planujemy zrobić w tym projekcie, w Clarinie, w CLARIN-BIS, to przede wszystkim chcielibyśmy doanotować dwa banki, takie dziedzinowe banki drzew.
Nie zostały jeszcze podjęte decyzje, dla jakich dziedzin powinny to być banki drzew zależnościowych, dlatego zachęcam Państwa do zagłosowania. Tutaj jest udostępniony link do ankiety, w której chcemy zebrać informacje od Państwa, dla jakich dziedzin warto wybrać, jakie dziedziny warto wybrać i, i dla nich zaanotować banki drzew i, i tym samym stworzyć modele, które właśnie będą dostosowane do tych dwóch dziedzin. Dobrze, to ja dziękuję.
Arku?
Tak, tak, już się podłączam. Dobrze, mam nadzieję, że wszystko jest widoczne. Dzień dobry Państwu, nazywam się Arkadiusz Janz i w tej krótkiej prezentacji przedstawię omówienie zagadnienia nazywanego modelowaniem, modelowaniem języka. W modelowaniu koncentrujemy się głównie na generowaniu matematycznej reprezentacji tekstu opisującej jego istotne cechy oraz treść. I z góry przepraszam za pewne uproszczenia, które tutaj, które tutaj pozwoliłem sobie wykonać. Jeśli chodzi o modelowanie tekstu, to główna idea polega na tym, że próbujemy na podstawie częstych zjawisk występujących w języku, które są powtarzalne, wygenerować model opisujący, opisujący te zjawiska w formie zrozumiałej dla, dla maszyny, która później na podstawie tej, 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 tego opisu, najczęściej jest to w, w formie numerycznej, podejmuje jakieś decyzje i modelowanie tekstu możemy przeprowadzać zarówno na poziomie pojedynczych słów, jak i fraz, zdań, czy nawet całych bloków tekstów. Całość bazuje na, cały proces bazuje na statystycznej analizie danych oraz, e, oraz uczeniu, tak zwanym uczeniu maszynowym. Natomiast przykłady, które tutaj zamieściłem, pokazują, że pewne cechy języka są powtarzalne i na przykład silne związki między wyrazami i relacje zachodzące między nimi często objawiają się w, w ich wspólnym współwystępowaniu w tekstach. Jeśli chodzi o właśnie o modelowanie, to przykładem takiego procesu, z którego później korzystają z którym, które korzystają właśnie z, z modelowania języka, jest na przykład podejmowanie decyzji, nazywane również klasyfikacją tekstu. I jeśli chodzi o, o to, jakie jest zadanie modelowania, no to właśnie wygenerowanie takiej reprezentacji matematycznej, dzięki której później będziemy mogli skutecznie podejmować decyzje. Czyli efektywność modelowania, a skuteczność podejmowania decyzji to są dwie bardzo mocno powiązane ze sobą kwestie. Na przykład takim podejmowaniem decyzji jest oczywiście klasyfikacja wydźwięku, czyli ocena, czy, czy tekst wyraża wydźwięk pozytywny, negatywny, czy na przykład neutralny w takim prostym ujęciu. W modelowaniu oczywiście wykorzystujemy najnowocześniejsze osiągnięcia z, z literatury naukowej i głównie korzystamy tutaj z głębokich sieci neuronowych, które okazują się być bardzo skuteczne w tym, w tym zadaniu. Natomiast ogólna idea wciąż pozostaje taka sama, czyli generujemy reprezentację zrozumiałą dla maszyny, a następnie podejmujemy w oparciu o, o tą reprezentację jakieś decyzje. W modelowaniu koncentrujemy się na regularnych zjawiskach tekstowych, głównie są to związki semantyczne między słowami, na przykład tutaj zamek, mur, zamek, budowla. Są to również silne związki zwane kolokacjami, zdrada narodowa, zdrada małżeńska, ale również i powiązania tematyczne, zarówno słów, jak i zdań. Na przykład tutaj utwór, album, rok, artystka, czy też dwa przykłady zdań, które tutaj zamieściłem. No i takim typowym przykładem jest modelowanie sekwencji słów i zdań. Nie będę tutaj wnikał w szczegóły, ponieważ nie mamy na to czasu, natomiast to takie modelowanie języka pozwala nam na przykład na, na ocenę tego, jak bardzo dane wyrażenie, dane słowo lub wyrażenie pasuje do bieżącego analizowanego kontekstu. No i oczywiście w modelowaniu musimy radzić sobie z różnymi, z różnymi problemami. Głównie jest to niejednoznaczność języka, która objawia się właśnie w leksyce, składni i semantyce. I efektem właśnie modelowania jest ten model matematyczny. Model matematyczny zwykle pozwala nam później na przeprowadzanie op- kolejnych operacji matematycznych i jakieś wnioskowanie. Najczęściej tutaj chodzi na przykład o generowanie słów podobnych, czyli ocena podobieństwa, które wyrazy są podobne do siebie, które nie. Także również radzenie sobie z różnorodnością form, czyli odmianą, ale także błędami i, i zanieczyszczeniami tekstu, a także również ocena podobieństwa zdań, czy nawet całych dokumentów. I dzięki właśnie procesowi modelowania matematycznego jesteś, i, i statystycznej analizie danych, uczeniu maszynowemu, jesteśmy w stanie robić to w sposób zautomatyzowany. Jesteśmy również w stanie wydobywać wiedzę z takiego przygotowanego modelu o języku i tutaj jako przykład podałem takie właśnie relacje między słowami, które być może są istotne w pewnych zastosowaniach O czym powiem oczywiście za, za chwilkę. Jeśli chodzi o współczesne techniki modelowania, tak jak wspominałem, korzystamy z najnowszych osiągnięć literatury naukowej, z rozwiązań właśnie typu na przykład modele typu transformer, modele znakowe, wyrazowe, subwyrazowe, modelowanie zdań czy modelowanie dłuższych, dłuższych fragmentów tekstów. I to wszystko tak naprawdę w projekcie będzie zaadresowane, natomiast my jeszcze tutaj będziemy starali się i wciąż nad tym pracujemy i to, to, to oczywiście się odbywa, tworzyć własne modele, ponieważ nasza wiedza o modelowaniu jest bardzo szeroka i, i, i tutaj jesteśmy w stanie oprócz tego, że zaadaptować je do specyfiki języków słowiańskich, to jeszcze opracować własne rozwiązania, które usuwają wady tych istniejących. I właściwie dlaczego to modelowanie jest takie ważne? No gdyby nie było ważne, to ta, tacy gracze jak Wielka Piątka nie, nie korzystaliby oczywiście z tych rozwiązań, natomiast one są powszechnie używane i, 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 i nawet takie, takie właśnie, takie właśnie, tacy właśnie giganci technologiczni też opracowują swoje własne modele, aczkolwiek one są bardziej dostosowane do specyfiki języka angielskiego, a mniej do, do, do tego, jak funkcjonują języki słowiańskie. Jeśli chodzi o zastosowania, to tutaj w zastos- jednym z zastosowań jest na przykład ujednoznacznienie znaczeń słów. Proces polega na tym, że dla każdego słowa klasy otwartej, które znajduje się w jakimś kontekście, próbujemy ocenić, o które znaczenia tych słów chodzi. I tutaj na, na zielono zaznaczyłem prawidłowe przykłady. Natomiast no, jest to jedno z tak naprawdę rozwiązań, zastosowań, tych zastosowań jest znacznie więcej i oprócz tego, że w modelowaniu modelujemy sam tekst, to możemy również modelować jeszcze wiedzę pozatekstową, taką jak na przykład tutaj, która jest dostępna w ramach sieci semantycznej, o której oczywiście będzie mowa w moim innym wystąpieniu. Natomiast tutaj chciałem tylko pokazać, że w modelowaniu możemy również uwzględniać wiedzę pozatekstową, by lepiej podejmować później decyzje i tworzyć tak naprawdę skuteczniejsze narzędzia dzięki temu. No i właściwie jeśli chodzi o moją prezentację, to będzie wszystko, także dziękuję bardzo za uwagę i przełączam się na pytania.
Dziękuję serdecznie. Bardzo proszę o zadawanie, ale ekspresowe zadawanie pytań.
Będziemy prawdopodobnie przynajmniej częściowo odpowiadać na nie pisemnie, tak jak zresztą zrobili to wcześniejsi paneliści. Widać, że ten model naprawdę nieźle działa. Jeżeli Państwo szukacie odpowiedzi na te pytania, być może nie wszyscy zauważyli albo mają pierwszy raz z tym do czynienia. Na dole w belce mamy taki, taki obrazek Q and A z chmurkami. Po kliknięciu w zakładce Answered, czyli odpowiedziane, mamy, mamy pytania, na które zostały udzielone odpowiedzi i na wiele z nich właśnie nasi paneliści już zdążyli odpowiedzieć, właściwie na wszystkie. Także jeżeli są jakieś pytania, to proszę o ich pisemne zadawanie.